Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiam Audi A8 z 2004 roku. Jest to auto w wersji z potężnym silnikiem W12, czyli 12 cylindrów, 6 litrów i moc 450 koni. Została tutaj zamontowana instalacja KME NEVO Pro w dwóch egzemplarzach. Komputery oczywiście są sparowane, żeby obsłużyć jednym przełącznikiem. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 22 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 25 litrów, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 600 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 1100 zł, na LPG już będzie tylko 500 zł. Pokażmy poszczególne komponenty, oczywiście te, które są widoczne. I tutaj na pierwszym planie widzimy wtryskiwacze gazowe, są to w tym przypadku wtryskiwacze Barracuda, filtry fazy lotnej, komputera benzynowego i gazowego nie zobaczymy, bo wszystko jest schowane w podszybiu. Są już tam łącznie 4 komputery do zarządzania tym silnikiem. Reduktory, w tym przypadku są to dwa reduktory ACR 250 z filtrami fazy ciekłej, są schowane głęboko w nadkolu. I tyle z widocznych elementów. Przejdźmy do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany przy tunelu środkowym. Teraz wlew gazu. Wlew gazu mamy pod klapką. Mamy tutaj pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj został zamontowany zbiornik 75-litrowy, co daje nam około 62 litrów gazu i zasięg blisko 280 km. I tak, podsumowując, cena zestawu, czyli dwóch instalacji KME NEVO, w tym aucie jest to koszt 9000 zł i zwrot następuje po około 15 tysiącach kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.